Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj pozwoliłem sobie troszeczkę na dłuższe przebywanie w domu, troszeczkę wsłuchanie się w Słowo Boże. I tak siadłem sobie w fotelu z pustymi rękami, mówię: Duchu Święty, jak Ty mi czegoś nie dasz, to ja, ja nic nawet nie chcę wymyślać, po prostu daj mi słowo, które będzie ożywcze, daj mi słowo, które przyniesie życie. I tak se siedzę w fotelu i poprowadziło mnie do miejsca, w którym właśnie medytowałem to słowo, które żujemy. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem będą pocieszeni. I bardzo mocno zostałem skierowany do właśnie tego słowa pocieszeni. Pocieszeni, parakleo, o, nie umiem tak fajnie, tutaj musiałbym mieć ten przekład grecki przed sobą, żeby to przeczytać, a nawet wtedy bym mógł przekręcić, więc nie będziemy tego ryzykować. Ale co ciekawe, sięgnąłem do oryginału i zacząłem to słowo zgłębiać, co ono w oryginale znaczy, i okazuje się, że to słowo w, w rdzeniu samym, czyli będą pocieszeni, pocieszeni, ma prosić. Prosić, pocieszać. I, i ciekawe, co ciekawe jeszcze, rdzeń tego słowa mówi o Parakletosie, o Duchu Świętym. On jest naszym pocieszycielem. On jest tym, który został posłany, aby nas pocieszać. I w tej perspektywie zacząłem się zastanawiać nad tym smutkiem, który w jakikolwiek sposób jest w naszym życiu, czy to przez grzech, czy to przez jakieś trudne sytuacje w naszym życiu. I e, zacząłem się zastanawiać właśnie w tym kierunku, w tym kierunku, w którym jestem smutny, w którym jest jakieś strapienie w moim życiu i ktoś o coś mnie prosi. Nie? I, i teraz pytanie jest, czy będę umiał zostawić ten smutek, czy będę umiał e, skupić się na tym, na czym ktoś o coś mnie prosi. Czy będę umiał skupić się na tym, że na przykład Bóg przemówi do mnie i powie: słuchaj, wyznaj swój grzech. Słuchaj, zostaw ten grzech z tyłu za sobą. Czy będę umiał skupić się na posłudze, bo ktoś na przykład prosi mnie o coś? Czy dalej będę zafokusowany na tym smutku? Wiecie, i tu jest dobra nowina, że pocieszenie przychodzi przez prośbę. I albo Bóg nas o coś prosi, przez swoje słowo, przez swoich proroków, albo przez drugiego człowieka, I kiedy my wchodzimy w tą prośbę, czyli idziemy i wypełniamy to, do czego ktoś nas zaprasza, do czego Bóg nas zaprasza, doświadczamy pocieszenia. Nagle okazuje się, że przez to, że wszedłeś w miejsce, o które zostałeś poproszony, żebyś wszedł i realizujesz tą prośbę, okazuje się, że doświadczasz pocieszenia. Okazuje się, że ten smutek gdzieś tam poszedł w niepamięć, że on znikł. I myślę, że tu jest też ukryta tajemnica. Tajemnica, w której Pan Bóg chce i jest naszym pocieszycielem. Chce i prosi nas, i mówi do nas, zachęca nas do czegoś, żebyśmy coś zmienili, żebyśmy coś zrobili, aby ten smutek został wyeliminowany z naszego życia. Pan Jezus Chrystus został poproszony przez Ojca, aby poszedł na krzyż, aby oddał swoje życie za mnie i za ciebie. Abyśmy mieli życie w obfitości, abyśmy mogli żyć życiem zmartwychwstałego. Abyśmy mogli za Nim podążać i chodzić w Jego zwycięstwie, bo On jest tym, który zwyciężył grzech, szatana i śmierć. On jest tym, który zwyciężył chorobę. On jest zwycięzcą. I wystarczy, że ja i ty będziemy Go słuchać. Wystarczy, że będziemy Mu posłuszni. Nawet jeżeli to będzie dla nas nie na rękę. Dzisiaj na przykład od samego rana wiele sytuacji było mi nie na rękę. Jeden telefon, drugi, trzeci, ale poddałem się temu. Poddałem się posłusznie, z ufnością i z wiarą, że Bóg ma w tym plan. I myślę, że, że tak też jest w twoim życiu. Zachęcam cię do tego, abyś nie boksował się z samym sobą, abyś nie trwał w skupieniu na trudnościach, które przeżywasz, na smutku, który przeżywasz. Jeżeli jest jakiś smutek w twoim życiu, to wsłuchaj się, jaka jest prośba twojego Pana Jezusa Chrystusa, w jaki sposób Duch Święty prowadzi cię tak naprawdę do pocieszenia. To jest bardzo ważne. Jeszcze dzisiaj rano tak też odbierałem bardzo mocno na modlitwie, że jeżeli twój brat zgrzeszył przeciwko tobie, idź i napomnij go w cztery oczy. Może ktoś rzeczywiście zgrzeszył przeciw tobie. Może to doświadczyłeś w ostatnim czasie takiego mm, dotknięcia grzechem przez kogoś drugiego. Zachęcam cię do tego, żebyś zgodnie ze Słowem Bożym, zgodnie z tym, co Bóg cię prosi, idź i napomnij go w cztery oczy. Ale niech to dokona się w cztery oczy. Idź i porozmawiaj. To jest rozwiązanie dla twojego smutku. W dniu dzisiejszym, słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Trzymajcie się, do zobaczenia niebawem. Cześć.
Jesteś dobry, Ty jesteś wierny, w Tobie nasza siła, w Tobie nasza moc.